Siemanko, z tej strony Marcel i witajcie w kolejnym filmie na moim kanale z serii Typy na Fortunie i pokażę wam dzisiaj jeden kupon, gdzie dałem 3 mecze i była fajna wygrana ponad 100 zł z groszami, także pokażę wam te wydarzenia, które stawiłem. Pierwszy z nich to Manchester City Liverpool. Dałem tutaj na Manchester City, kurs wynosił 1,90, jak to wstawiłem. I powiem wam szczerze tutaj, że nie byłem pewny, czy dać na ten Manchester City, no bo wiadomo, jak jest w lidze angielskiej. Tutaj mógł się przytrafić remis, nawet zwycięstwo Liverpoolu. Tutaj jest zawsze jest taka wielka niewiadoma, ale na szczęście tym razem Liga Angielska mnie nie zawiodła i meczyk wszedł. Drugi mecz, jaki wstawiłem, to Lyon PSG. Wstawiłem tutaj na wygraną PSG i oni mi uratowali kupon w doliczonym czasie gry w ostatnich sekundach właściwie tego meczu. No i jak tutaj jest kurs 1,58, natomiast jak ja wstawiałem, to było 1,75, czyli miałem szczęście i był wyższy kurs. A jak jest wyższy kurs, to nie mogło zabraknąć oczywiście Barcelony na moim kuponie. Celta Vigo Barcelona, wstawiłem tutaj na zwycięstwo Barcelony. Kurs był 1,74 tutaj, no ale ja na moim kuponie mam 1,75, także ładnie wszystko weszło. 3 razy Lewandowski, raz Yamal. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o całość kuponu, to było to 20 zł, natomiast wygrałem 102 zł i 43 grosze. No i jeżeli chcecie więcej materiałów z tego, to zostawcie łapki w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy i widzimy się w następnych filmach.